ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku policjanci pionu kryminalnego Bełchatowskiej Komendy, e, otrzymali informację, że w jednym z bełchatowskich mieszkań może przebywać osoba, która jest, e, poszukiwana, e, przez Sąd Rejonowy w Bełchatowie, em, która ma odbyć karę pozbawienia wolności na jeden rok i dwa miesiące. Em, Policjanci udali się od razu do tego mieszkania, aby sprawdzić, czy faktycznie ten mężczyzna tam przebywa. E, Na miejscu zastali trzydziestodwulatka, który, em, właśnie jest poszukiwany do odbycia tej kary. To był ten mężczyzna. E, Policjanci po, em, po wejściu do mieszkania poczuli bardzo charakterystyczny zapach marihuany. Zna-, po-, postanowili, e, dokonać przeszukania tego mieszkania, e, gdzie znaleźli siedemdziesiąt sześć gramów, e, substancji nielegalnych, e, który, które wstępnie zostały zidentyfikowane jako mefedron i marihuana. E, Mężczyzna został zatrzymany w Komendzie Powiatowej Policji w Bełchatowie i następnego dnia usłyszał zarzut posiadania znacznej ilości narkotyków, zagrożony karą pozbawienia wolności do lat dziesięciu.